InTheCage kropka p l, Paula Klimek, znajdujemy się w Gnieźnie podczas trwania gali Slugfest siedemnaście, a ze mną Szymon Karolczyk, który dzisiaj w końcu zadebiutował w formule zawodowej i powiedz mi, jak wrażenia w tej właśnie formule?
Czuję się bardzo świetnie, czuję, że to, to jest właśnie to, co chcę robić, zawodowstwo. Już miałem szesnaście walk amatorskich, z tego dziesięć wygrałem, cztery miałem porażki, jeden remis, czy jakoś tak, nie pamiętam już dokładnie, tyle tego było. No ale w końcu debiut, mam dziewiętnaście lat, chcę się rozwijać i wiem, że to, to chcę robić. Będę trenował dwa razy dziennie i będę dążył do tak naprawdę do najlepszej federacji na świecie, jaką chcia-, chciałbym być, jest to U F C. Kiedyś mam nadzieję, że tam się dostanę i zrobię wszystko, żeby tak było. No, a dzisiaj pokazałem to, co potrafię, przygotowałem się jakieś dwa, trzy miesiące do tej walki, trenowałem dwa razy dziennie, codziennie, dawałem sobie wszystko. No i postawiłem tylko na sport i w sumie teraz czekamy na kolejną walkę, zobaczymy, co tam mój menadżer, y, mi tam zaproponuje, jaką walkę. No i odpoczynek i lecimy dalej, zobaczymy. Pra-, prawdopodobnie po nowym roku będę miał jakąś walkę, propozycję. Nie ma co się śpieszyć, mam dopiero dziewiętnaście lat, więc trzeba ten rekord jakoś nabić. No.
No właśnie, Szymon, chciałam zapytać, yy, pomimo tego twojego młodego wieku, to twoja kariera amatorska jest bardzo intensywna, bogata w wiele różnych e, przedsięwzięć. Kiedy zdążyłeś tak naprawdę ją e, nabić, tutaj powiem przysłowiowo, bo to spora liczba jest i kiedy zapowiadał ciebie Krzysiu Skrzypek przed wejściem do e, klatki, wymieniał te wszystkie twoje osiągnięcia i naprawdę jest tego sporo, a masz dopiero dziewiętnaście lat. Jak to się zaczęło?
Kiedy miałem piętnaście, w sumie jak miałem już trzynaście lat, interesowały mnie sporty walki, ale od piętnastu pamiętam był nabór do klubu M M A i nie za bardzo mogłem tam iść. Jeszcze moi rodzice się bali tam, żeby mi coś mi się stało, ale w końcu mój kolega, jak byłem w trzeciej gimnazjum, jakieś piętnaście lat mieliśmy, kolega poszedł na M M A i mówię, kurde, muszę iść spróbować. No to zabrał mnie na trening i jakoś mi się to spodobało. Pojechałem po chyba trzech miesiącach na zawody pierwsze, Mistrzostwa Wielkopolski, zdobyłem na trzecie miejsce. Wtedy nie miałem za bardzo kondycji, też umiejętności, ale dawałem się wszystko, wlałem poty na treningu i jakoś poszło i potem startowałem w sumie tam, zbierałem doświadczenie bardziej. Startowałem w jiu-jitsu, dużo w boksie, na początku bardziej w boks poszedłem. Miałem chyba cztery walki, cztery wygrałem, bez żadnych porażek. Potem w jiu-jitsu dużo się angażowałem i tak w sumie boks, jiu-jitsu, a zapasy mi odstawały. I potem wygrywałem walki w stójce, jak walczyłem jakieś M M A, to przeważnie zapasy mi odpadały i przeciwnicy mnie obalali i mnie przytrzymywali. A w jiu-jitsu jak pracowałem, to i tak to nie wystarczało. Więc zacząłem chodzić też do klubu, do Ankosu zacząłem dojeżdżać, moje zapasy się znacznie poprawiły. Przeniosłem się do klubu do M M A Witkowo, gdzie tam są bardzo dobrzy zawodnicy, między innymi Dawid Śmiałowski, Mateusz Skibiński i reszta chłopaków.
No i po prostu mogłem się tam rozwijać i czuję, że to, to jest właśnie, to jest właśnie ten klub, M M A Witkowo, Jankos i tam będę trenował i się rozwijał dalej.
Twój dzisiejszy przeciwnik również mógł szczycić się tym, że reprezentuje bardzo dobry, znany klub Czerwony Smok Poznań, który jest rozpoznawalny teraz w sumie jeszcze bardziej w Polsce i, i mieliśmy taką konfrontację dwóch silnych gymów tutaj, w, właściwie trzech, bo reprezentujesz dwa kluby tutaj na mapie Wielkopolski. Powiedz mi, jaki był game plan twój i czy rzeczywiście go wykonałeś?
E, ogólnie mój plan jest w sumie wykonany w osiemdziesięciu procentach. E, mój plan był taki, że trener mówi, powalczymy z nim w stójce, jak będzie szło, to walczymy w stójce i zostajemy w niej. E, punktujemy cały czas, tam dowiedziałem się, że wchodzą e, ciosy proste na niego. Chociaż robiłem tam parę prostych, też mało tej stójki używałem, chociaż boks wiem, że mam dobry, zasłaniałem się. E, wiedziałem, że będzie kopał moją we, zewnę-, wewnętrzną nogę, bo moja tak bardziej odstawała trochę. No i przygotowałem się na to, ale jak postanowiłem też, że jak będę czuł zagrożenie, po prostu będę obalał i skontroluję to w parterze i będę punktował tam łokcie i w ogóle. Ale podobało mi się walka w stójce z nim, więc zostałem w tej stójce i tam na końcu trochę to trochę spróbowałem obalić, ale widocznie tre-, przeciwnik mój się przyłożył do defensywnych zapasów i nie mogę sprowadzić go. No i tam wolałem sobie w klinczu trochę popracować ostatnie sekundy, więc plan wykonany tak dziewięćdziesiąt procent, jestem zadowolony z tej walki.
Super, my też widzieliśmy właśnie tę intensywność i to, że to się potoczyło na pełnym dystansie. Jak możesz teraz ocenić te różnice, e, ponieważ chyba pierwszy raz walczyłeś, miałeś możliwość walczenia przez pełne piętnaście minut.
No ogólnie czuję się bardzo świetnie. O, mógłbym przewalczyć nawet pięć po pięć, formę zrobiłem życiowo, życiową zdecydowanie. trzy po trzy ostatnio miałem, to jeszcze gazu miałem, ale pięć po pięć to jest zdecydowanie yy, mój czas. No i ogólnie myślałem, że będzie ciężej. Pierwsza minuta poszła, druga, trzecia, tak do piątej. Trener mówi, tam półtora minuty zostało, ja w ogóle jeszcze czułem tyle gazu w sobie, że te pięć minut nie zrobiło dla mnie ża-, ża-, że jakiejkolwiek różnicy. Więc czułem się bardzo dobrze na tym dystansie pięć ru-, pięć minut po trzy rundy. Więc tam śmiało mogłem walczyć o pas mistrzowski kiedyś <laughs> i przygotowałem się bardzo dobrze.
Super. E, zwróciliśmy uwagę na to, że twoja walka była sponsorowana, miała osobnego sponsora i też dziękowałeś w rozmowie po walce jemu i użyłeś tego sformułowania również tutaj podczas naszej rozmowy, że postawiłeś na sport. Opowiedz o tych wyrzeczeniach, jakie, jakie musiałeś Jakiemu, jakich, jaki musiał się zadedykować po to, żeby móc wybrać tę drogę sportowca?
No ogólnie kiedyś, znaczy nie kiedyś tam, może ro, rok temu, dwa, to trenowałem dwa razy dziennie, chciałem po prostu być jak zawodowiec i robić, trenować tak jak zawodowcy, więc postanowiłem, że będę trenował dwa razy dziennie, nawet jeśli miałem praktyki od szóstej, gdzie musiałem o trzeciej wstać i iść na, na autobus, o miałem czwarta dwadzieścia autobus na szóstą do Volkswagena, do Swarzędza, tam miałem praktyki trzyletnie, więc wstawałem już wcześniej, o drugiej coś, robiłem trening w domu, potem jechałem na, na praktyki, gdzie siedziałem tam do czternastej, wracałem, robiłem sobie jedzenie, robiłem drzemkę, leciałem na kolejny trening i tak toczyły się moje dni. Potem do szkoły, przed szkołą też na ósmą szedłem, szedłem na troszkę później, może robiłem rano trening, wieczorem i cały czas trenowałem, nie tam jestem tak, tak że jak, jak chcę coś osiągnąć, to do tego będę dążył i będę po prostu się starał, więc po prostu tak.
No, gratuluję ci takiej niesamowitej determinacji. Powiedz mi, komu chciałbyś podziękować y, osobom, które przyłożyły się do twojego tutaj sukcesu dzisiaj?
No przede wszystkim chciałem podziękować mojej kochanej dziewczynie, mojej Wiktorii. Dzięki, dzięki niej właśnie wygrałem. Bardzo dużo okazała mi wsparcia przed tą walką i teraz wiem, że czeka na mnie torcik z Kinder Bueno, który mi obiecała. I tam nawet widzę, że stoi i czeka na mnie. No i przede wszystkim rodzicom, wszystkim sponsorom, kibicom, którzy się tu zgromadzili, sponsorom za to, że mogłem się przygotować do tej walki, zaufali mi. No i przede wszystkim przyjechali też tutaj zobaczyć, jak to, jak to wszystko się potoczy. No i że mam ich tak dużo i mogę liczyć na ich wsparcie.
Jak najbardziej. A ja dziękuję tobie za rozmowę i czekamy na kolejne informacje co do twoich kolejnych zawodowych występów, oby również zwycięskich. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.